Cześć, jestem WDWiktor, no i jesteśmy w kolejnym odcinku. Jestem właśnie w tej wielkiej hali. Skąd ja tutaj przyszedłem? Czekajcie, sobie popatrzę, skąd ja tutaj przyszedłem i tak dalej. Skaner w rękę i będziemy sobie coś skanować. Ojej. Jest jakieś zejście na dół. Dobra, nic więcej tutaj nie ma. O, ale są łupacze. Oczywiście łupacze są. Popływają sobie i wypływają. Czyli ja wchodziłem tutaj, dobra. Dobra. Ile mam tabliczek? Dobra. Czyli co jest? Portal już, który otworzyłem jakby. O, patrzcie, zniszczyłem. I też byłem? Nie, tutaj nie byłem. <clears throat> Wkładamy kostkę. I dobra, gdzie jesteśmy? 303 metry, okej. No, jesteśmy w tych jaskiniach, okej. Za chwilę do was wrócę. Okej, jestem już, tam jest ten portal, to lecimy sobie dalej. Dobra, się tam dalej, czy jeszcze patrzeć kolejne pokoje? Nie no, dobra, lecę chyba dalej. Okej, kolejna niebieska tabliczka i jesteśmy.
Okej, co tutaj jest? Okej, jest jakaś woda. Tam dalej jest jakiś portal właśnie. Czy tam pole siłowe. Okej, wchodzimy. Okej. Ja cię! Co to jest? To jest lewiatan cesarski? Tak, to jest lewiatan cesarski.
Are you to play?
Czy jesteś tu, by się bawić? Inni przyszli tu raz, zbudowali tę ścianę.
Others came here They built these walls.
Bawili się sami, nudzili mnie.
They played alone.
Teraz ich już nie ma, a zamiast nich mamy ciebie.
They bored me. Now they're gone, and instead, we have you.
Jesteśmy ciekawi, czy płyniesz z prądem, czy walczysz przeciwko niemu jak oni.
We are curious whether you swim with the current or fight against it
Czekajcie. No sobie, o tak.
as they do.
Wow. No trochę wielki jest ten lewiatan cesarski, ale nie, chyba nie aż tak wielki jak ten smok morski. O, są stalkery tutaj i... On mnie nie atakuje? Patrzcie, rekin pancerny.
Environment scans indicate the water here is rich with a rare, plankton-like life form which depends on the organic detritus produced by the ecosystem around it.
Ale on spokojny jest, nawet nie chce mnie atakować. Chyba są tutaj właśnie spokojne TTT.
Detecting unusually passive behavioral patterns in nearby predators.
Bo jest tutaj właśnie lewiatan cesarski? Chyba coś takiego.
Reason unknown.
Patrzcie, coś na dole jest. Stalkery nawet mnie nie atakują. Inkubator. <clears throat> Enzymy wylęgowe. Jaja gatunku lewiatana cesarskiego są przyczepione do jakiegoś rodzaju inkubatora. Wygląda na to, że w normalnym cyklu życiowym lewiatany cesarskie zakopywały swoje jaja w płytkich wodach. Cześć? To są jej jaja. Wygląda na to, że w normalnym cyklu życiowym lewiatany cesarskie zakopywały swoje jaja w płytkich wodach, gdzie różne materiały organiczne w ziemi powodowały ich wykluwanie. Sądząc po inkubatorze, obcy uciekli się do opracowania sztucznych enzymów wylęgowych, które symulowałyby naturalne środki wylęgowe, lecz nie mogli oni znaleźć pasującej formuły. Biorąc pod uwagę obszerne informacje na temat lewiatanów cesarskich, wciąż istnieje możliwość stworzenia czegoś Sztucznego nie jest. Możliwość stworzenia sztucznego enzymu wylęgowego z wykorzystaniem miejscowych składników. Jednak być może jedynym pozostałym źródłem tych informacji jest sam Lewiatan Cesarski. Okej, czy pani nam coś powie? To okej, teraz zbadam te ja cesarskiego. Skorupa. Niezwykle twarda powłoka, sądząc po organicznych wrostkach na zewnątrz. Te jaja mogą mieć setki lub 1000 lat. No, chyba tak. Czekajcie, na serio są takie twarde? Patrzcie, nawet nic mi się nie dzieje. Nie zareaguje? Okej. No, trochę tego jest tutaj. Okej. Co to jest? Jakaś konsola. No patrzcie, kolejna kostka jonowa. Możemy użyć. Wow!
My young need to hatch, to play outside this place.
Moje młode muszą się wykluć. Bawić się poza tym miejscem.
We have been here so long.
Byliśmy tu przez tak długo.
The others built a passage to reach the world outside.
Inni zbudowali przejście do świata na zewnątrz.
I asked them for this freedom.
Prosiłem ich o tę wolność, ale nie mogli usłyszeć. O patrzcie, to jest...
They could not hear me.
Jeśli nam pomożesz, dam ci dobrowolnie to, co inni próbowali wziąć nadaremnie.
If you help us, I will give you freely the others tried in vain to take.
To jest portal. Uuu. Portal w akwarium. Jest o wiele za małe, by zmieścić imperatora, ale mogłyby pomieścić mniejsze formy życia. Okej, wkładamy kostkę jonową. Okej.
With the passage you opened, my young can leave this place.
Przejściem, które udało ci się otworzyć, moje młode mogą opuścić to miejsce.
But first they must feel the time is right and break free their shells.
A najpierw muszą poczuć, że to właściwy czas i uwolnić się ze swoich skorup.
This is what the others could not force from me.
Oto czego inni nie mogli ze mnie wydusić.
To you, I give the secret willingly.
Tobie oddaję ten sekret dobrowolnie. Jaki sekret? Enzymy wylęgowe. Uuu. Patrzcie. Nasiona widmowego ziela, próbka krzaka bulwowego, próbka grzyba, nasiona korny morskiej i nasiona żarowniczki. Cykl życia lewiatana cesarskiego. Tutaj możecie sobie na przykład zatrzymać. Okej. I teraz pokazuję kolejne.
Okej. Dobra. Czyli tutaj się wprowadza ten enzymy wylęgowe, czy jakoś tak? Tak. Okej. A mogę ciebie jakoś zaatakować? Czy coś? Chyba nawet nie czuję nic. Hello? Wow. Ale zęby. No trochę wielki ten lewiatan cesarski. Wow, ale łapa. Okej, to pójdę właśnie zrobić te enzymy wylęgowe. Pójdę właśnie po te krzaki i tak dalej. Nawet mogę to z wami porobić, bo kilka rzeczy nawet mam chyba. Jest 10 minut materiału, to nawet nie ma co za bardzo jakby robić. Okej. Gdzie jesteśmy? O, co się dzieje z moją ręką? No patrz, jesteśmy tutaj przy tej bazie. Czy to jest krzak bulwowy? Nie, galareciak.
New blueprint acquired.
Dobra, wrócę, gdy znajdę pierwszą rzecz. W ogóle patrzcie, przy tej wyspie jest Reaper Lewiatan, więc polecam uważać. Sobie trochę odpłynę. I dobra, no lecę po te rzeczy. Okej. Jestem już przy pierwszej rzeczy, to jest właśnie widmowe ziele. To jest tutaj przy Lost River właśnie, gdzie jest ten cyklop jakiś podrobiony czy coś. Właśnie tutaj jest widmowe ziele. O właśnie. Okej, co my jeszcze potrzebujemy do tych enzymów wylęgowych? Aha. Próbka grzyba i inne rzeczy, dobra, czekajcie. Coś jeszcze powinienem mieć w tej bazie, nie? Przynajmniej w Seamothie. Czemu mój Seamoth się tak... Nieważne.
Welcome aboard, Captain.
Otwórz schowek. Aha, kostki jonowe. Okej. Szafka, co? Nasiona widmowego ziela.
Korona morska, krzak bulwowy, czarowniczka. Dobra, czyli będę miał za chwilę dwie rzeczy, czekajcie. Wezmę sobie właśnie próbkę grzyba. Właśnie mamy próbkę grzyba. Krzak bulwowy i nasiona żarowniczki. Nasiona żarowniczki akurat pamiętam, że widziałem w tym miejscu w Tyrakina. O tam. Okej, wrócę, gdy będę już na miejscu. Okej, no jestem tutaj. To jest właśnie tutaj ta kapsuła, gdzie jest ten kin. To jest, mamy tą żarowniczkę, tak? O, no tak myślałem. Okej, ile mam jeszcze miejsca? 0. Co prawda już nie potrzebuję tych torped wirowych. Ogniw też już za bardzo nie potrzebuję. Mogę walić te, które już nie mają tego. Okej, nasiona widmowe, próbka grzyba, co jeszcze potrzebujemy? Krzak bulwowy i nasiona korony morskiej. Okej. Miejmy to za sobą. Okej, jestem przy tym krzaku bulwowym, okej. Mamy próbkę krzaka bulwowego, jeszcze nasiona korony morskiej, okej. No, miejmy to za sobą. Okej, no mam, coś się zbugowało, jest na tym, ale okej. I tam jest, no, Reaper Lewiatan, więc zbieramy to i uciekajmy. Okej, widzimy się już tam przy bazie. Okej, no jestem już przy bazie. I okej, wchodzimy.
Welcome aboard, Captain.
Okej, fabrykator. Zaawansowany. O, ale <laughs> możemy nawet zrobić przy okazji. Ale patrzcie, enzymy wylęgowe. Uuu. Okej, to biorę Simofa i lecimy sobie właśnie do Lewiatana Cesarskiego.
All systems online.
No, najpierw lecimy do góry, żeby sprawdzić, gdzie jest ta wyspa mniej więcej. Tam? Nie, trochę na prawo. O, tam. Okej, to sobie popłyniemy. W ogóle tam jest surf aurory. Czemu tam aurora mi znika? O, patrzcie. W lewo, prawo. Jeśli obracam w prawo, to mi znika aurora? Ale, a gdy w lewo, to mi się pojawia. Aha. Ciekawe.
Wow. Ciekawie to wygląda. Nie powiem, że nie. O, tam jest kombinezon planu jeszcze. Tu jest taka mgła, właśnie żeby nie było widać tych wysp. <clears throat> Ta po prawej mgła od kapsuły. Gdy patrzysz oczywiście w drugą stronę niż Aurora. Właśnie tam jest to. Okej, muszę uważać tylko na Lewiatana. Na Hyper Lewiatana. Nie na tego. Tylko na innego. A, tu jest ta wyspa, okej. Bo nie chciałbym, że gdzieś zostało zjedzone. Okej. Nie. To jest ten sam teleportujący się niefajny cosiek. Okej, to gdzie jest ten portal? O tak. Patrzcie, tam jest ten portal. Tu jest ten portal. I jej, fajnie wygląda to. Lecimy sobie i bum. I 1600 metrów już witamy, dziękuję bardzo. Okej. No i tam mamy naszego Lewiatana cesarskiego. I okej. Czy coś się tutaj zmieniło? Czy mi się wydaje, czy ona się do mnie przybliżyła? Czy ty się do mnie przybliżyłaś? No, teraz się oddaliła. No okej, jak nie chcesz być blisko mnie, to nie. Wprowadzamy enzymy wylęgowe. <clears throat> Wow! Patrzcie. Małe lewiatanki. Młody lewiatan cesarski. Małe lewiatanki. <laughs> Ale fajne. Zobaczcie tego lewiatanka małego. Haha. Wow. Do swojej mamy płyną. No to fajnie wygląda.
O, ale fajne młode lewitanki. O. O. Czy on chciał mnie zaatakować, czy co? I... O. Patrzcie. Przytulają się. Się za chwilę popłaczę normalnie. O. No i już wypływają. Okej. Ona coś mi podziękuje, czy coś? Nie? O.
My young are swimming for the shallows.
Moje młode płyną na płyciznę.
I thank you.
Dziękuję ci. O.
Their freedom is my end.
Ich wolność to mój koniec.
What will it be like, I wonder, to go to sleep and never wake up?
Jakie to będzie uczucie, jeśli pójdę spać i nigdy się nie obudzę? Może następnym razem, kiedy się spotkam, będę morskim prądem niosącym nasiona do nowego lądu.
Perhaps next we meet, I will be an ocean current, carrying seeds to a new land, or a creature so small it sees the gaps between the grains of sand.
Albo stworzeniem tak małym, że widzi przerwy pomiędzy ziarenkami piasku. Żegnaj, przyjazna istoto. No, żegnaj.
Farewell, friend.
I co teraz? No już tam ostatni młody popłynął właśnie i co? To już? To już? Czekajcie, popłynę i wpłynę. Bo jestem ciekawy, czy ona się położy i jakby to powiedzieć, pójdzie spać, czy co? No bo jestem ciekaw. Okej, jest noc. To mi akurat nie przeszkadza. Patrzcie, coś to jest. Enzym 42! Będziemy uleczeni, czekajcie. Patrzcie, no mam takie zakażone ręce. Czy jak teraz dotknę enzymu, to... Patrzcie. Wow. Patrzcie, jak to super wygląda. Ciekawe. I już się wchłania ten enzym nam. Jesteśmy zdrowi.
Cześć, małe lewiatanki. Cześć. <laughs> Jak mi otworzył buzię. Tej. Czekajcie. Czyli skoro jesteśmy uleczeni, to możemy wyłączyć bazę? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy my możemy wyłączyć bazę? No bo tam, gdy byliśmy zainfekowani, nie mogliśmy wyłączyć bazy. A teraz już nie jesteśmy zainfekowani, czyli możemy wyłączyć to działo? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, ja. Próbuję jak najszybciej polecieć, ale jedyne co z tego wychodzi, to że spadam. Kurde, jakie bany hopy. Interakcja. Uwaga. Czemu? Patrzcie, to znika. Coś u góry znika. <laughs> Ciekawe. Okej. Czy teraz możemy włączyć bazę? Ło! Unikamy. I... No i znowu dostaliśmy. I co jest? I co? To już? <laughs> Jeszcze próbujemy to uderzyć. Wow! Wow! Wyłączyliśmy! Ej, wyłączyliśmy bazę. To teraz jest szaro tak. O, jakaś dziwna muzyka. No powiem wam, że ciekawe. O, patrzcie, jednak jedno tam jeszcze światło się świeci. Chyba jest w trybie awaryjnym czy coś takiego. Też dziwnie wygląda. Oja! Dobra, na szczęście chyba mam takiego buga, że ja właśnie spadam od tego. Gdy spadam właśnie na tych bazach, to nie dostaję obrażeń, nie wiem. To jest... Nie. I co jakby działo się wyłączyło? Jak to będzie wyglądać to działo? Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Gdzie są te małe lewiatanki? Popłynęły już chyba gdzieś dalej się bawić. No ciekawe, ciekawe. Czyli wyłączyliśmy taką wielgaśną bazę. Lecz nie największą. Wow, patrzcie! Włączyliśmy działo. Haha! Czekajcie, zobaczymy to od góry. Wow. To działo jakoś upadło czy coś. No jeszcze diament nas przywita tutaj. Nie tak mi, please. Jest tylko... Patrzcie, jak to wygląda. Tam nawet Reaper Lewiatanu już się nie przejmuje. Włączyliśmy to działo. No. Fajnie to wygląda, ej. A gdybyśmy mogli tak wyłączyć właśnie zanim sam im przyleciał? Czy dalej tak będzie? Patrzcie, ja się to działo wygląda mocarnie jakoś tak. No. Okej, to płynę po Seamotha i... Nie, zresztą co będziemy robili? <laughs> Chyba to już będzie koniec odcinka, no. Najkrótszy odcinek chyba. Nie no, nie wiem. Czyli wyłączyliśmy bazę, byliśmy u Lewiatana, wypuściliśmy młode, są tu nawet te enzymy jeszcze. Możemy wziąć próbkę? Daj próbkę. No właśnie, jeszcze miałem zobaczyć, co tam Lewiatan cesarski. I co tam u niego. No bo się wyleczyliśmy, no. I co się stało z Lewiatanem cesarskim? Wow! Patrzcie. Ona umarła, czy co? Nie, jeszcze ma lekko otwarte oczy.
O. Mogę wpłynąć do niej. Wiecie, o. Tak właśnie tutaj w klatki piersiową jakby. Ale już nigdzie nie można. Nie, no zostań. Hej. Otwórz oczy. Otwórz. Może próbkę nam da. Nie, za twarda skorupa. To było chyba na tyle z tego odcinka. To widzimy się w następnym odcinku, gdzie pewnie będziemy już uciekać z planety 4546b. A potem będzie coś podobnego, lecz jeszcze może niektórzy nie wiedzą, co będzie na kanale. Bo zresztą nie mówiłem, ale ktoś może się domyślić. No więc to było na tyle z tego odcinka. No, cześć i pa!